Wydaje mi się dosyć oczywiste, że ludzie, którzy są pozbawieni swojej kultury, swojego języka, są odrobinę bardziej smutni niż ci, którzy mogą żyć w swojej przestrzeni kulturowej. I właśnie to staranie o to śląskie dziedzictwo kulturowe właśnie zasadza się na tym, że my jesteśmy skierowani zarówno ku przeszłości, jak i ku przyszłości. Bo wydaje mi się, że Ślązaczy i Ślązaczki to są ludzie nadziei. I właśnie z tej nadziei narodzone są wszystkie te działania, które my możemy obserwować na przestrzeni dwudziestu lat. Tutaj mi przychodzi na myśl wiersz w zasadzie poety nie śląskiego, ale krakowskiego, Marka Grechuty. On w swoim wierszu Żyj tą nadzieją mówił, pisał coś takiego, takie, takie poruczenie jego było: żyj, aby tym, co żyli, spłacić pewien dług, tym, co przed laty brali w sztywne ręce pług. I to w mojej tutaj osobistej perspektywie też jest bardzo ważne, bo ja spłacam taki dług mojej umie, mojej babcince, Katarzynie, która jest, była absolwentką kilku klas tylko niemieckiej szkoły podstawowej, nie pracowała zawodowo, ale pracowała w domu i, i na polu. I mojemu dziadkowi Paulowi, który no, przeżył niewiele ponad pięćdziesiąt lat, bo e, wycieńczyła go praca na grubie i e, kopalni. I oni byli takimi bardzo cichymi, oni i wszyscy ci inni nasi dziadkowie, nasze umy, nasze opy, oni byli takimi cichymi depozytariuszami śląskiej kultury, którzy przenieśli tą kulturę przez ten bardzo, naprawdę bardzo trudny dwudziesty wiek, w którym roiło się od izmów, między innymi komunizmu, i oni przenieśli tą śląską kulturę rozumianą bardzo szeroką, nie jako tylko literaturę czy język, ale jako model życia. Dzięki nim to się udało, to się udało przenieść do, do, do w zasadzie do dwudziestego pierwszego wieku. Moja oma zmarła w dwa tysiące szesnastym roku. Ja później sobie myślałem, że ona wzięła ze sobą na tamten świat lub w nicość te tysiące śląskich słów, które nie zostały nigdzie zapisane, ten swój taki e, e, idiolekt. I no, moim tak jakby głównym, główną myślą jest to, żeby razem z nią nie poszedł cały ten język śląski. Ale ja tu powiedziałem o tym wychyleniu w przyszłość, nie? My musimy brać skądś motywację do tego, żeby działać na rzecz języka śląskiego, ale jest też u mnie, myślę, że u innych też wychylenie do przodu, w przyszłość i taka refleksja nad tym, jaki świat zostawimy swoim dzieciom.
Dużo się mówi o antropocenie i o tej erze, w której świat jest już taki wyjałowiony, podgrzany, bulgotający i wy, wy, ginący. I mi, dla mnie jest bliskie właśnie takie myślenie ekolingwistyczne. Czy my jesteśmy język jako część natury skutecznie obronić przed tymi wszystkimi zagrożeniami, które czyhają, czyhają na niego ze strony historii, polityki i takiej no, też globalizacji. Więc podsumowując, z, z nadziei, ze śląskiej nadziei Ślązaczek i Ślązaków, no, biorą się te starania, które podejmujemy no, już od prawie dwudziestu lat i które, mam nadzieję, już wkrótce zakończą się razem z podpisem pana prezydenta. Same starania się, zakończy się pewien etap tych starań. Później dużo, dużo pracy przed nami.
Jasne. Dziękuję za spotkanie. Przypominam, był z nami pan Marcin Musiał, literaturoznawca, no oczywiście Ślązak, twórca projektu silesiateka kropka p l, przewodniczący Stowarzyszenia Wspaniałomyślny Śląsk, współautor jednego z projektów ustawy o śląskim języku regionalnym, współautor książki Kiedy umrze Śląsko Gotka. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Fest wam wszystkim dziękuję.
Maciej